Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się i pomyślałeś, że wszystko wokół ciebie, twoje życie, twoje ciało, a nawet twoje obecne myśli, powstało z atomów stworzonych w sercach gwiazd, które wymarły miliardy lat temu? Co, gdybym ci powiedział, że w chwili, gdy oglądasz ten film, w obserwowalnym wszechświecie istnieją 2 biliony galaktyk, każda z setkami miliardów gwiazd, z których wiele ma planety podobne do Ziemi. A jednak ty jesteś wyjątkowy w całym tym ogromie? Wyobraź sobie, istnieją obszary we wszechświecie, gdzie czas i przestrzeń zachodzą na siebie, czarne dziury, które mogłyby pochłonąć ciebie i wszystko, co znasz, a jednak życie zdołało się tu narodzić przez czysty przypadek lub kosmiczne szczęście. Czy naprawdę chcesz odkryć swoje miejsce w tym wszechświecie? Zostań ze mną, bo to, co zaraz zobaczysz, zmieni twoje postrzeganie rzeczywistości. Na zawsze. Kiedy patrzymy w nocne niebo, pierwszym odczuciem, jakie zazwyczaj odczuwamy, jest piękno lub zachwyt. Ale jeśli naprawdę spróbujemy zmierzyć ogrom tego, co leży przed nami, odczucie to całkowicie się zmienia. Wyobraź sobie przez chwilę, że najjaśniejszy punkt, jaki widzisz na niebie, to tylko jedna gwiazda. Być może najbliższa Ziemi, a może gwiazda odległa o tysiące lat świetlnych, świecąca jakby wiecznie, ale która w rzeczywistości mogła już eksplodować miliony lat temu. Każdy punkt świetlny to Słońce, być może z planetami krążącymi wokół niego, niektórymi być może z warunkami podobnymi do ziemskich, innymi zupełnie obcymi, z atmosferami pełnymi trujących gazów, trwającymi wieki burzami elektrycznymi lub powierzchniami pokrytymi lodem lub magmą. A teraz spróbuj poszerzyć horyzont jeszcze bardziej. Obserwowalny wszechświat zawiera około 2 bilionów galaktyk. Zgadza się, biliony. Liczba tak duża, że nasz mózg nie jest w stanie jej intuicyjnie pojąć. Każda galaktyka ma setki miliardów gwiazd. Sama Droga Mleczna, galaktyka, którą nazywamy domem, ma około 200 miliardów gwiazd. Każda z tych gwiazd stanowi potencjalny układ słoneczny, a najnowsze badania pokazują, że większość z nich ma krążące wokół nich planety. Oznacza to, że planety nie są wyjątkiem, lecz regułą. Wśród tych układów szacuje się, że w samej naszej galaktyce znajduje się około 20 miliardów planet podobnych do Ziemi. Jeśli zaczniesz wkładać sobie do głowy liczby, skala stanie się niemal absurdalna. Ale te liczby to nie tylko statystyki.
To brama do ponownego przemyślenia tego, kim jesteśmy, gdzie jesteśmy i jakie jest nasze miejsce w kosmosie. Spojrzenie na ogrom wszechświata to doświadczenie zarówno podziwu, jak i strachu. Podziwu, ponieważ porządek, piękno i złożoność wszechświata są niesamowite. Strachu, ponieważ nasze własne istnienie wydaje się maleńkie w obliczu takiego ogromu. Nie sposób nie czuć się bezbronnym, niemal nieistotnym, gdy uświadamiamy sobie, że jesteśmy jedynie atomami tymczasowo zorganizowanymi, by tworzyć świadomość, ciekawość i emocje, żyjąc ulotną chwilą na kosmicznej scenie. Jeszcze bardziej fascynujące jest to, że ta skala zmusza nas do ponownego rozważenia pojęć, które w życiu codziennym wydają się tak trwałe. Rzeczy, które bierzemy za pewnik, takie jak czas, przestrzeń i rzeczywistość, są w rzeczywistości koncepcjami plastycznymi, zmieniającymi się w zależności od tego, jak i gdzie obserwujemy. Każda gwiazda, którą widzimy, może być martwa od milionów lat, ale jej światło wciąż do nas dociera, tworząc bezpośrednie połączenie między przeszłością a teraźniejszością. Wszechświat w tym sensie funkcjonuje jak ogromne lustro, które zmusza nas do refleksji nad sobą. Nasze postrzeganie rzeczywistości jest ograniczone, kształtowane przez zmysły, które rejestrują jedynie niewielki ułamek tego, co istnieje. Niebo, które widzimy, jest jedynie powierzchowną warstwą nieskończonej złożoności, która wykracza poza to, co dostrzegają nasze oczy. W tym bezmiarze nieuchronnie pojawiają się pytania: jakie jest nasze znaczenie? Czy istnieje życie gdzie indziej? Czy naprawdę jesteśmy sami? Każde z tych pytań budzi strach, ciekawość i zachwyt, ponieważ żadne z nich nie ma jeszcze jasnej odpowiedzi. Właśnie dlatego rozważanie o ogromie wszechświata to nie tylko przedsięwzięcie naukowe, to także doświadczenie świadomości. To uświadomienie sobie, że jesteśmy częścią czegoś o wiele większego, niż jesteśmy w stanie pojąć. Czegoś, co stawia nas w sytuacji skrajnej kruchości, ale i nieskończonych możliwości. Inną perspektywą, która całkowicie zmienia nasze postrzeganie rzeczywistości, jest wyobrażenie sobie czasu w skali kosmicznej. Gwiazdy, które widzimy dzisiaj, mogą mieć miliardy lat, znacznie starsze niż sam Układ Słoneczny.
Nasza planeta, mająca 4,5 miliarda lat, stanowi zaledwie niewielki ułamek historii kosmosu. To zmusza nas do spojrzenia na nasze życie z dystansu. Każda myśl, każda emocja, każde osiągnięcie jest niczym w porównaniu z czasem wszechświata. Paradoksalnie jednak to właśnie ta skończoność nadaje sens temu, co robimy. Nasza doczesna świadomość pozwala nam docenić złożoność wszechświata i zastanowić się nad naszą w nim rolą. Ogromność wywołuje w nas również poczucie izolacji i bezradności, ponieważ uświadamiamy sobie, że wszechświat w ogóle się nami nie przejmuje. Po prostu istnieje z niezmiennymi prawami fizyki, z galaktykami formującymi się i umierającymi, z czarnymi dziurami połykającymi gwiazdy, bez żadnego zamiaru ochrony lub wspierania życia. To scenariusz, który może budzić strach, ale także głęboką pokorę i zachwyt, ponieważ my, maleńkie struktury atomów, potrafimy na niego patrzeć, częściowo go rozumieć, a nawet nadawać mu sens. Ten pierwszy kontakt z prawdziwą skalą wszechświata jest kluczowy dla przebudzenia świadomości. Nie chodzi tylko o naukę czy astronomię, ale o uświadomienie sobie, że wszechświat jest większy niż nasza percepcja, a nasza codzienna rzeczywistość to tylko mikroskopijny wycinek czegoś o wiele większego. Kiedy to zrozumiemy, zaczniemy dostrzegać, że nasze wyobrażenia o czasie, przestrzeni, życiu i śmierci są głęboko powiązane z tym, jak działa kosmos. Rzeczywistość, której doświadczamy, jest w pewnym sensie iluzją, ponieważ stanowi jedynie fragment czegoś nieskończenie większego. Patrząc na wszechświat w ten sposób, zaczynasz zdawać sobie sprawę, że każda gwiazda, każda planeta, każda galaktyka to nie tylko odległy obiekt, ale część ogromnego systemu, który nas kształtuje i łączy, nawet jeśli niezauważalnie. To zaproszenie do poszerzenia świadomości, spojrzenia na siebie z innej perspektywy i zrozumienia, że bycie świadomym to rzadkie i cenne zjawisko, krótka iskra porządku i złożoności w chaosie kosmosu. Myśląc o wszechświecie, większość ludzi wyobraża sobie gwiazdy, galaktyki, a może i czarne dziury. Ale rzadko zastanawiamy się nad światami krążącymi wokół tych gwiazd. Dziś wiemy, że planety nie są rzadkością, są praktycznie regułą. Najnowsze badania wskazują, że prawie wszystkie gwiazdy posiadają układy planetarne. Oznacza to, że nasza planeta, zamiast być kosmicznym wyjątkiem, może być tylko jednym z miliardów światów krążących wokół odległych gwiazd, z których każdy ma swoje unikalne warunki, historię i potencjał dla życia.
Droga Mleczna, nasza galaktyka, liczy około 200 miliardów gwiazd, a szacunki sugerują, że 20 miliardów z tych układów mogłoby zawierać planety podobne do Ziemi. Pomyślmy, w samej naszej galaktyce jest więcej potencjalnie zamieszkanych planet niż wszystkich ludzi, którzy kiedykolwiek żyli na Ziemi razem wziętych. Ale co właściwie oznacza podobne do Ziemi? Najprościej rzecz ujmując, odnosi się to do planet, które posiadają warunki fizyczne i chemiczne umożliwiające istnienie wody w stanie ciekłym, stabilną atmosferę, a być może i życia. Nie są one idealnymi kopiami Ziemi, ale posiadają kluczowe elementy niezbędne do powstania życia, takie jak umiarkowana temperatura, odpowiednia grawitacja i podobny skład chemiczny. Ta możliwość całkowicie zmienia nasze postrzeganie wszechświata i nas samych. Patrząc w nocne niebo, pojawia się nieuniknione pytanie, czy naprawdę jesteśmy sami. Odpowiedź wciąż jest niepewna, ale nauka już dostarcza nam cennych wskazówek. Teleskopy kosmiczne, takie jak Kepler i TESS, odkryły tysiące egzoplanet, z których niektóre krążą w ekosferach, regionach, gdzie może występować woda w stanie ciekłym. A wśród tych planet niektóre mają rozmiar i masę zbliżoną do Ziemi, co zwiększa prawdopodobieństwo, że życie mogło powstać niezależnie gdzie indziej. Myśląc o życiu poza Ziemią, ważne jest, aby rozszerzyć tę koncepcję poza to, co znamy. Życie nie musi być takie jak nasze. Może przybierać formy, które przeczą naszej wyobraźni, adaptując się do kwaśnej atmosfery, ekstremalnych temperatur, a nawet grawitacji bardzo odmiennej od naszej. Ta możliwość budzi zarówno podziw, jak i strach. Podziw, ponieważ życie mogłoby powstać w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażaliśmy. Strach, ponieważ przypomina nam, że wszechświat jest ogromny, nieprzewidywalny i całkowicie obojętny na nasze istnienie. Co więcej, odkrycie tych planet zmusza nas do refleksji nad naszym miejscem w kosmosie. Przez miliardy lat ludzkość wierzyła, że planeta Ziemia jest centrum wszystkiego, ale teraz wiemy, że jesteśmy jedynie maleńką cząsteczką w galaktyce pełnej planet, a poza nią istnieją biliony galaktyk. To zderzenie perspektyw jest głębokie. Nasze poczucie centralności i kontroli jest iluzją. Ludzka świadomość w tym sensie jest rzadką iskrą złożoności wyłaniającą się pośród ogromu, próbującą pojąć to, co niepojęte. Innym intrygującym aspektem jest to, jak koncepcja czasu łączy się z poszukiwaniem życia na innych planetach.
Patrząc na te egzoplanety, obserwujemy światło, które przebyło miliony, a nawet miliardy lat, aby do nas dotrzeć. Oznacza to, że zaglądamy w przeszłość tych światów, a być może wszelkie życie, które kiedyś tam istniało, już zniknęło. Ta świadomość każe nam kwestionować naszą własną skończoność. Tak jak te planety, nasze życie, nasza cywilizacja i nasza planeta mają ograniczony czas istnienia. Ta rzeczywistość wywołuje silne napięcie emocjonalne między nadzieją na znalezienie życia, a strachem przed odkryciem, że tak naprawdę jesteśmy sami. Badania planet podobnych do Ziemi rozbudzają również ciekawość dotyczącą pochodzenia życia. Jeśli warunki fizyczne i chemiczne podobne do ziemskich są wystarczające, aby narodziło się życie na innej planecie, wzmacnia to przekonanie, że życie nie jest odosobnionym cudem, lecz naturalnym zjawiskiem chemii i fizyki wszechświata. Woda, węgiel, gradienty temperatur, kwasowość i dostępna energia mogą wystarczyć, aby złożone cząsteczki mogły ewoluować w żywe organizmy. Innymi słowy, życie może być emergentną właściwością kosmosu, czymś, co pojawia się naturalnie, gdy zbiegną się odpowiednie warunki. Rozmyślając o tych odległych światach, nie możemy powstrzymać się od refleksji nad tym, jak bardzo zachęcają nas one do poszerzania świadomości. Każda planeta, każda gwiazda, każdy układ słoneczny przypomina nam o ograniczeniach naszego postrzegania rzeczywistości. To, co widzimy, patrząc w niebo, to zaledwie niewielki wycinek tego, co istnieje. Nasz mózg i zmysły dostarczają nam jedynie ułamka informacji, a mimo to staramy się ogarnąć całą złożoność wszechświata. To właśnie jest istotą świadomości, próba postrzegania całości z małego punktu. Te planety budzą również poczucie zachwytu i pokory. Wiemy, że życie na Ziemi bywa rzadkie i kruche, że nasze istnienie zależy od niezwykle specyficznych czynników astronomicznych i geologicznych. Jednocześnie jednak sama możliwość istnienia innych, zamieszkałych światów daje nam nadzieję i skłania do myślenia wykraczającego poza granice naszej planety. Ta mieszanka emocji, strachu, zachwytu, ciekawości i nadziei utrzymuje nasze umysły w stanie czujności i zaangażowania. Dokładnie tak, jak oczekujemy od filmów, które zapadają w pamięć.
Badanie planet podobnych do Ziemi uświadamia nam, że jeśli chcemy zrozumieć świadomość i rzeczywistość, musimy rozważyć nasze miejsce w szerszym wszechświecie. Każde odkrycie naukowe, każda odkryta egzoplaneta przypomina nam, że życie i ludzki umysł nie istnieją w izolacji, lecz są produktami ogromnego, złożonego i stale ewoluującego kosmosu. Ta perspektywa całkowicie zmienia sposób, w jaki postrzegamy czas, rzeczywistość, a nawet nas samych, ujawniając, że nasza świadomość jest jedynie chwilową iskrą w niemal nieskończonej przestrzeni. Wyobraź sobie przez chwilę miejsce we wszechświecie, w którym znane ci prawa przestają obowiązywać, gdzie czas przestaje być liniowy, a przestrzeń przewidywalna. Takie miejsce istnieje i nazywa się czarną dziurą. W przeciwieństwie do wszystkiego, co kiedykolwiek znaliśmy, czarna dziura jest końcowym rezultatem cyklu życia niektórych masywnych gwiazd. Gwiazd, które przekroczyły rozmiar naszego Słońca i osiągnęły punkt, w którym nie ma już paliwa jądrowego do podtrzymywania ich wewnętrznej syntezy jądrowej. Bez tego paliwa grawitacja nie napotyka oporu, a jądro gwiazdy zaczyna się zapadać, kurcząc się coraz bardziej, aż stanie się czymś nieskończenie gęstym, znanym jako osobliwość. Najbardziej niepokojącą i fascynującą cechą czarnych dziur jest nie tylko ich gęstość, ale także sposób, w jaki niszczą otaczającą je rzeczywistość. Ich grawitacja jest tak ekstremalna, że nawet światło nie może uciec spod ich wpływu poza tak zwany horyzont zdarzeń. Gdy coś przekroczy te granice, nie ma powrotu. Jesteś skazany na ruch w 1001 kierunku centrum osobliwości, niezależnie od wysiłku czy decyzji. To tak jakby sam wszechświat stworzył nieunikniony tunel, w którym każda linia twojej przyszłości wskazuje na jądro czarnej dziury. Dla ludzkiej świadomości ta idea budzi głęboki lęk, ponieważ jest najbardziej ekstremalną reprezentacją utraty kontroli i rozpadu czasoprzestrzeni, jaką możemy sobie wyobrazić. W obrębie horyzontu zdarzeń czas i przestrzeń zachowują się w sposób przeczący wszelkiej codziennej logice. Teoria względności Einsteina pokazuje nam, że dla kogoś, kto wpada do czarnej dziury, wymiary czasu i przestrzeni ulegają inwersji. Tak jak my nieuchronnie poruszamy się w przyszłość z każdą sekundą, tak każdy, kto przekracza horyzont, jest nieubłaganie przyciągany do osobliwości. Fascynujące jest to, że nawet jeśli próbujesz uciec lub się opierać, fizyka wszechświata na to nie pozwala. Nie ma ucieczki, żadnych sztuczek, żadnych skrótów.
Ta idea jest nie tylko przerażająca, to szok dla umysłu, ponieważ podważa nasze pojęcie wolnej woli i ciągłości istnienia. W ostatnich latach ludzkość dokonała czegoś niezwykłego, sfotografowała czarne dziury. Po raz pierwszy obrazy uzyskane za pomocą radioteleskopów ujawniły nie tylko dysk materii otaczający czarną dziurę, zwany dyskiem akrecyjnym, ale także efekt zakrzywienia światła przewidziany ponad 100 lat temu przez Einsteina. Sagittarius A w centrum naszej galaktyki i czarna dziura w galaktyce M87 oddalonej o 55 milionów lat świetlnych demonstrują ogrom tych zjawisk. W przypadku M87 mówimy o obiekcie o masie 6 miliardów razy większej od masy Słońca. Wyobraźmy sobie, gdybyśmy ścisnęli nasze Słońce w tym samym procesie, stałoby się ono czarną dziurą o promieniu zaledwie 3 kilometrów, a mimo to byłoby w stanie pochłonąć niewyobrażalną ilość materii wokół siebie. Dysk akrecyjny tych czarnych dziur to osobne widowisko. Materiał krążący z ekstremalnie dużą prędkością emituje intensywne promieniowanie, tworząc pierścień, który może wydawać się znajomy, podobny do pierścieni Saturna, ale o wiele bardziej gwałtowny i energetyczny. Obserwując te obrazy, odczuwamy zarówno podziw, jak i przerażenie. Podziw dla ludzkiej zdolności do uchwycenia tak ekstremalnych zjawisk, a także przerażenie wobec gwałtowności i potęgi grawitacji. Obraz, który widzimy, to coś więcej niż fotografia. To okno na obszar, w którym rzeczywistość, jaką znamy, przestaje istnieć, gdzie ludzki umysł konfrontuje się z ograniczeniami przestrzeni, czasu i samego rozumienia. Czarne dziury zmuszają nas również do refleksji nad naszym własnym istnieniem. Są one dobitnym przypomnieniem, że wszechświat nie jest skupiony na nas, ani się nami nie przejmuje. Nic, co robimy, nie zakłóca ekspansji ani kolapsu tych obszarów kosmosu, a jednak jesteśmy w stanie obserwować, obliczać, a nawet przewidywać ich zachowanie. Ta samoświadomość pośród obojętnego wszechświata wywołuje mieszankę strachu i dumy. To zjawisko, które poszerza umysł, podważa nasze postrzeganie rzeczywistości i sprawia, że kwestionujemy fundamentalne pojęcia czasu, przestrzeni i istnienia. Co więcej, fizyka czarnych dziur rodzi pytania o świadomość i umysł. Jeśli wszystko jest nieuchronnie przyciągane do osobliwości, gdzie czas i przestrzeń łączą się, co dzieje się z informacją, która dociera do tego punktu?
Niektórzy naukowcy uważają, że czarne dziury mogą być nawet powiązane z wszechświatami równoległymi lub alternatywnymi rzeczywistościami, choć pozostaje to kwestią czysto teoretyczną. Rozważanie tego prowadzi nas do refleksji nad kruchością naszej percepcji, iluzją kontroli i nad tym, jak nasza świadomość, choć ograniczona przez fizykę i biologię, może ogarnąć jedynie niewielki ułamek kosmosu. Obserwowanie czarnych dziur stawia nas przed pytaniami filozoficznymi. Gdzie jest granica doświadczenia? Jak daleko możemy pojąć rzeczywistość? I co najważniejsze, jak nasz umysł radzi sobie z faktem, że istnieją obszary wszechświata, w których czas i przestrzeń są zniekształcone poza naszą wyobraźnią. Napięcie między strachem a ciekawością, które odczuwamy w obliczu tych zjawisk, to wyjątkowa okazja do poszerzenia naszej świadomości i refleksji nad sensem istnienia. Jeśli chcesz nadal zgłębiać wszechświat, świadomość i tajemnice rzeczywistości, zasubskrybuj kanał już teraz i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych filmów. Podziel się tymi treściami z kimś, kto również fascynuje się tym, co nieznane, bo im więcej osób będzie kwestionować rzeczywistość, tym głębsze będzie nasze wspólne zrozumienie. W tym filmie zgłębiamy wszystko od ogromu wszechświata przez planety podobne do Ziemi, po najgłębsze tajemnice czarnych dziur, miejsc, w których czas i przestrzeń zdają się zazębiać. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy życie, które znamy na Ziemi, to tylko niewielki ułamek czegoś, co może istnieć gdzie indziej w kosmosie? A może, jak obserwujemy, miliardy innych światów podążają własną historią, być może z zupełnie inną niż nasza świadomością? Wszechświat jest ogromny, niezrozumiały, a jednocześnie pełen możliwości, które podważają nasze postrzeganie rzeczywistości. Zostaw komentarz. Co było dla ciebie najbardziej imponujące i co twoim zdaniem może wciąż być ukryte? Jeśli chcesz kontynuować tę podróż przez wszechświat, świadomość i tajemnice rzeczywistości, zasubskrybuj kanał już teraz i włącz powiadomienia. Będziemy tu coraz bardziej zgłębiać granice ludzkiej wiedzy, omawiać najgłębsze pytania dotyczące kosmosu i umysłu oraz odkrywać ciekawostki, które zmienią twój sposób postrzegania świata i samej egzystencji. Nie przegap tej przygody w nieznane.